Ciąg dalszy nastąpił. <clears throat> Gdy Tornado czekał na swojego pana, czyli pana Adama, wtedy przy, przybiegła jego kochana córeczka. Tatusiu, kochanie! Tatusiu, kocham cię. Ja ciebie też, ale muszę tu zostać. Leć do mamy. Nie. Nie, tatusiu. On jest złapany na policji jest. O, to chodźmy. I tak sobie żyła ta cudowna, kochana rodzinka. A teraz pan Adam siedział w więzieniu przykuty do mm, drzewa, a pan, a pan władzy pilnował go, żeby stąd nie zwiał, jak, jak, mm, jak za drugim, jak za pierwszym razem. A zwłaszcza żyli naj, najbardziej szczęśliwie Wicher i Kora. Kocham cię, skarbie. Ja ciebie też, Kora. <clears throat> To koniec filmiku. Dajcie sto, sto łapek w górę, jeśli wam się podobał filmik. Pa!